Dzień doberek, co się tak wylegujecie? Flesz! Oglądamy.
Welcome to the Ares Initiative, pilot. You are an assault
Zawsze powtarzam, że umieszczanie słowa fall w tytule gry jest ryzykowne. Jak całość okaże się klapą, każdy internetowy śmieszek wykorzysta to do żartów. No to jedziemy. Oto w Firefall zabrakło Fire, więc zostało Fall. Serwery tej strzelanki sieciowej zostaną wyłączone 7 lipca tego roku, o czym napisano na oficjalnej stronie. Studio Red 5, które stworzyło grę, pracuje jeszcze nad jej mobilną wersją.
just able to keep it together. But you can change that.
Co to się dzieje? PlayerUnknown's Battlegrounds, czyli gra z Early Accessu, zaliczy opóźnienie. Początkowo zakładano, że wczesny dostęp potrwa pół roku, ale autorzy się nie wyrobią. Mimo tego plan zakłada, że premiera nastąpi jeszcze w tym roku. Oczywiście taki stan rzeczy nikogo nie przeraża, bo Battlegrounds rozwija się bardzo dobrze i już teraz skupia olbrzymią i co ważniejsze zadowoloną społeczność. Firma Paradox miała ostatnio drobną wpadkę cenową. Deweloper i wydawca postanowił podnieść ceny wielu swoich gier w wybranych krajach, co spotkało się z krytyką graczy. Paradox, specjalizujący się, jak zapewne wiecie, w strategiach, wycofał się z tej zmiany i obiecał, że w przyszłości będzie informował z wyprzedzeniem o podobnych zabiegach. Osobom, które kupiły gry po zawyżonych cenach, zaoferowano darmowe tytuły do wyboru w ramach zadośćuczynienia. No i tak się kupuje zaufanie i przychylność graczy. W sieci pojawiły się nowe filmy na temat dwóch nadchodzących gier, Assassin's Creed Origins oraz Monster Hunter World. Pierwszą z nich pokazano na kanale sieci Game. Oglądamy tu misję polegającą na szukaniu informatora. Capcom wypuścił natomiast 20 minut gameplayu z Monster Hunter World, gry zmierzającej na konsole i pecety. Tu oczywiście oglądamy różne metody polowania na bestie.
Dodge its attacks. Don't forget, you can guard too. The scout flies will.
To miecz o dwóch ostrzach.
Blizzard szykuje nowy dodatek do Hearthstone'a. Będzie on nazywał się Rycerze Mroźnego Tronu i zawierał 135 nowych kart oraz darmowe misje dla jednego gracza. Oczywiście motywem przewodnim będzie Król Lich i jego wojska. Rozszerzenie zadebiutuje w przyszłym miesiącu na wszystkich platformach.
Gdy tracisz wszelką nadzieję.
Men in masks, raising up ancient machines, and I've seen their leader.
From the depths!
Guerrilla Games wypuściło łatkę do Horizon Zero Dawn, która przynosi oczekiwany tryb New Game Plus. W nim pozostajemy ze sprzętem zdobytym wcześniej i możemy levelować do 50 poziomu, także na ustawieniach Ultra Hard. Gra otrzymała też m.in. nowe trofea i liczne poprawki. W planach jest rozszerzenie The Frozen Wilds, które można zamawiać przedpremierowo.
Coming off them like smoke.
You've come a long way since the Citadel, Aloy.
Who are you?
An interested party.
Dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia, cześć!